Hello.
A cześć na pożegnanie.
Bye bye.
Jak jest małpka?
Monkey.
Ptak?
Bird.
Elegancko. Bocian?
Stork.
Ekstra. Konik?
Horse.
Super. Tomaszu, weź mi policz od jednego do dwunastu.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Powtórz nine.
Nine.
Tomuś, i powiedz mi cały alfabet od A do Z.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, N, V, W, X, Y, and Z.
Tomuś, elegancko.
Now I know my A B C's. Next time won't you sing with me?
Nikt mi jeszcze nie powiedział tej końcówki, którą ty, Tomuś, mi powiedziałeś. Bardzo ładnie. Tomek, i ktoś dzwoni do ciebie przez telefon i mówi: How do you spell your name? I jak byś przeliterował swoje imię? Tomasz, nie? Co będzie pierwsze? T.
O M A S Z.
Jest. Pięknie. Tomuś, i na końcu powie dziękuję. Jak jest dziękuję?
Thank you.
Thank you. Jak jest cytryna?
Lemon.
A jak jest arbuz?
Mm, watermelon.
Pięknie. Ja wystarczy. To jest pięć. Najwyższa ocena z powtórki. Wojtek, jak jest cześć?
Mm, hello.
A jak się żegnamy, jak jest cześć?
Bye. Bye.
Jak jest tygrys?
Mm,
Tak.
tiger.
Tak. A jak jest osiołek?
Uh, donkey.
Super. Wojtuś, powiedz mi cały alfabet.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, N, V, W, X, Y, and Z. No, tego już nie.
A nie trzeba.
No, I, no.
Now I know my A B Cs. Next time won't you sing with me? Jak jest krówka?
Cow.
Świnka?
Pig.
Konik?
Horse.
Ekstra. Wojtuś, policz mi od jednego do dwunastu.
Jeden, one, nie, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Aha, no. Powtórz nine.
Nine.
Powtórz yy, na, a, nine, jest okej wszystko. Jak jest jabłko?
Mm. Tego nie umiem.
E.
Egg. Apple.
Apple, jasne. Wiśnia?
Yy, to?
Tak.
Ep, nie.
Cze?
Cherry.
Tak. A jak jest e, kokos?
Nie.
Uh, coconut.
A jak jest banan?
Ban- banana.
I dzwoni ktoś do ciebie, Wojtuś, z zagranicy i mówi: how do you spell your name?
How do, how do you spell your name?
Wojtuś, weź mi przeliteruj swoje imię.
Uh, W O J C I E H.
W. Jeszcze będzie przed H, C. Jeszcze jedno.
No.
Jak jest dziękuję?
C. Uh, thank you.
Olek, powiedz mi, jak jest e, cześć na przywitanie. A pożegnanie?
Hello. Bye bye.
Jest. A jak jest małpka? Ma...
Monkey.
Tak. Jak jest tygrys?
Tiger.
Jak jest ptak? B. B.
Bird.
Bird. Krówka? K.
Cow.
Cow. Konik?
Horse.
Jest. Wojtuś, policz mi od, Oluś, policz mi od jeden do dwunastu.
Jeden.
Aha, po angielsku.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Very good. Olek, powiedz mi wszystkie literki od A do Z.
A do Z?
No. A.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Powtórz T.
T.
Super, prawie wszystko dobrze. Mm, Oluś, a powiedz mi, jak jest tak. Cytryna. Le.
Lemon.
Brzoskwinia.
Brzoskwinia.
Tak. Pi.
Peach.
Tak. A banan?
Banana.
A pomarańcz?
Orange.
Jest. A jak zadzwoni ktoś do Aleksandra, przez słuchawkę powie: How do you spell your name? Jak przeliterujesz swoje imię? Powiedz mi, jak się literuje to imię.
A
L
L N E
I K
K
S
S
A N D E R.
A N D E R.
Trafiło ci się bardzo długie imię, wiesz, Aleksander, nie? A jak się mówi dziękuję?
Hmm? Thank you.
Thank you. Michalinko, jak jest cześć?
Hello.
A do, cześć na pożegnanie?
Bye bye.
Super. A jak jest tygrys?
Mm.
Ta.
Tiger.
A jak jest osiołek? Dan.
Donkey.
Donkey. A jak jest małpka?
Mm.
Man.
Ma.
Monkey.
Monkey. Jak osioł.
E, no, donkey, monkey. Zgadza się. Michalinka, policz mi od jeden do dwunastu.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten,
Eleven.
eleven, thirteen, twelve.
Twelve. Twelve. Michalinka, jak jest krówka?
One, cow,
Dobrze, a jak jest konik? Ho.
hunt, horse, peach,
Horse. Jak jest świnka? Jeszcze raz, pig.
pig.
A powiedz mi, Michalinko, cały alfabet.
Mm.
A.
B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, X, T, U, V, W, X, Y, and Z.
I, J. W. Dobrze, Michalina. Michalinka, i ostatnie pytania to powiedz mi proszę, jak jest jabłko?
Mm, apple.
E. Tak. E, cytryna?
Mm, lemon.
Le. A banan?
Banana.
A pomarańcza? O.
Orange.
Orange.